W poprzednie dni rekolekcyjne przyzywaliśmy najpierw Ducha Świętego, żeby sam ten, który chce przyjść, czyli Jezus Chrystus, mógł dotrzeć do mojego serca. To prostowanie ścieżek, dróg dla Pana właśnie miało nas uzdolnić do przyjęcia i że sami z siebie, mówiliśmy o tym, nie możemy tego zrobić. Nie mamy takiej mocy, nie mamy takiej siły. Albo że zajmujemy się tylko prostowaniem ścieżek dla siebie samych. A tu jasno było napisane w słowie, w niedzielę, że mamy prostować ścieżki, ale dla Pana, nie dla siebie. Żeby ta drabina Jakubowa była cały czas gotowa na przyjmowanie aniołów, którzy mają chodzić w tej z powrotem. Wczoraj mówiliśmy sobie o przyjęciu Jezusa takim, jakim chce przyjść, żebyśmy Mu nie dawali oporu, żebyśmy Go nie odrzucali, żebyśmy nie mieli takiego nastawienia w sercu, jak uczeni w Piśmie i faryzeusze, którzy tylko patrzyli, czy to się zgadza, czy to się nie zgadza z ich wyobrażeniem. Byli zgorszeni. Że uczyliśmy się, właśnie widząc nasze życie oczami Boga, starali się zobaczyć, co jest też przeszkodą, co jest grzechem w nas, co Bogu przeszkadza mieszkać w nas, co przeszkadza Mu prowadzić nas w życiu. A dzisiaj mamy błogosławieństwo uroczystości niepokalanego poczęcia Najświętszej Maryi Panny. I zaraz w pierwszym zdaniu z Księgi Rodzaju słyszymy pytanie adwentowe. I ono brzmi: gdzie jesteś? Przyzywaliśmy Ducha Świętego, przyjmowaliśmy Jezusa takim, jakim jest, a dzisiaj przychodzi pytanie, a ty gdzie jesteś? To pytanie pada po tym, jak Adam spożył z drzewa. Czyli można powiedzieć, odłączył się od Boga, zgrzeszył. Przestał żyć według zamysłu Bożego. Pada to oczywiście słowo w kontekście niepokalanego poczęcia Matki Bożej, czyli że jej ten grzech nie dotknął.
Bóg nie musi do Maryi wołać, gdzie jesteś, bo Maryja po prostu jest zawsze przy Bogu. Ale nam się to przydarza. Jesteśmy grzesznikami. Ponosimy konsekwencje grzechu pierworodnego. Sami też dokładamy swoje grzechy. Dlatego to pytanie jest zasadne. Gdzie jesteś? Dziś, tu, teraz, czyli gdzie? I znów to nie jest pytanie do mnie, to znaczy jest do mnie, ale nie ja mam odpowiedź na to pytanie. A nawet jakbym miał, to ona nie jest prawdziwa. Dlatego, że ja mam popsute oczy, nie widzę. To jest jeden ze skutków grzechu, że nie widzę rzeczy tak, jak widzi je Bóg. Dlatego na pytanie, gdzie jesteś, jeżeli słyszę w sercu od Boga to pytanie, gdzie jesteś, warto odpowiadać, Panie, Ty wiesz. Ty wiesz, gdzie jestem. Dużo lepiej niż ja wiem. I za tym pytaniem i odpowiedzią naszą jest tak naprawdę prośba, pokaż mi, ukaż mi prawdę o mnie, gdzie ja jestem. I to jest łaska, którą mamy, czy możemy przyjąć przez błogosławieństwo Maryi, do której przychodzi anioł i mówi, zwiastuję ci wielką radość. Tam my tłumaczymy bądź pozdrowiona, a tak naprawdę z greckiego by było raduj się. To, jak Bóg widzi twoje miejsce, czyli jak Bóg widzi to, gdzie jesteś, jest źródłem radości dla ciebie. Nie? Że jesteś na swoim miejscu, bo w Jego oczach jesteś na swoim miejscu. Natomiast w naszych tych popsutych oczach stawiamy się w miejscach, które nie są dla nas. Jesteśmy, mówiąc bajkowo, jak koziołki matołki. Błąkamy się po całym świecie, szukając tego, co jest bardzo blisko. To jest słowo, które pragnie nas rozradować. Bo ta uroczystość też jest po to, żeby się ucieszyć tym, kim jest nasza mama. Jesteśmy jej dziećmi, jej synami, jej córkami, a tym samym jesteśmy jej dziedzicami.
Czyli dziedzicami czystego serca. To niepokalane poczęcie mówi, jesteś cały dla Boga. Sam Bóg dzięki swojej łasce, dzięki swojemu błogosławieństwu ciebie jako dziecko Maryi uzdalnia do tego, byś miał czyste serce. Jakie jest błogosławieństwo czystego serca? Z kazania na górze. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Tyle, że to jest też dwustronne, czyli my z czystym sercem oglądamy Boga, a On ogląda nas. I to jest źródło radości. Ale często dotknięci jesteśmy takim grzechem, które powoduje fałszywe widzenie rzeczy. Pozwólcie, że opowiem wam jedną historię o siostrze Bridge McKenna. To jest taka siostra klaryska, która od 40 lat prowadzi rekolekcje dla kapłanów, też ma dar uzdrawiania. Taka bardzo zaangażowana siostra zakonna. I ona opowiadała mi kiedyś, że miała taki trudny czas. Dotykały ją różne choroby, nie mogła w nocy spać, też różne takie pokusy musiała znosić. Także to trwało dłuższy czas. To w niej spowodowało takie poczucie niegodności, że czuła się niegodna przyjmować Komunii Świętej. Przyjmowała Komunię Świętą, bo wiedziała, że nie popełniła żadnego ciężkiego grzechu, ale w sercu miała takie poczucie, że w ogóle w tym stanie się nie nadaje do spotykania się z Panem Jezusem. I na którejś mszy świętej przyjęła komunię, uklęknęła sobie w ławce i w tym momencie nagle zobaczyła taki obraz. Jest taki namiot brudny, dziurawy, poszarpany, do którego zbliża się jakiś mężczyzna i chce wejść do tego namiotu. I ona biegnie naprzeciwko temu mężczyźnie i mówi: nie wchodź, zobacz, jaki brudny, dziurawy, poszarpany ten namiot, nie wchodź tam. A on chce wejść. Ona mówi: ale nie wchodź. On chce wejść, a on nie wchodź. Wreszcie on się zniecierpliwił i mówi: ale ja tam mieszkam. I ona wtedy się otrzeźwiła i zobaczyła, że to jest Pan Jezus, a ten dziurawy, brudny, poszarpany namiot to jest jej życie teraz.
I to była taka pierwsza lekcja. Bo my czasami się obawiamy, że o, zły duch nam robi przeszkody i oddziela nas od Boga. My sami umiemy oddzielić się od Boga. Prawda? Że jest ten moment taki, ja jestem niegodny przyjąć Jezusa. Nie słyszymy tego słowa, które mówi, nie potrzebują lekarza zdrowi, lecz ci, którzy się źle mają. Nie przyszedłem powołać sprawiedliwych, ale grzeszników. Właśnie do takiego namiotu dziurawego, poszarpanego, brudnego przychodzę. Ja przede wszystkim chcę przychodzić do takiego serca. Więc ona przyjęła Pana Jezusa, weszła nawet razem z Nim do tego namiotu, siadła z Nim ręka w rękę, siedzą, rozmawiają. Ale mówi, już widzę kątem oka jakąś dziurę w suficie. I tu z Nim niby rozmawiam, a tu już wstaję i chcę naprawiać ten sufit. I znów Pan Jezus ją łapie i mówi, brycz, rozmawiaj ze mną, ja to zrobię, nie martw się. To jest lekcja, którą ostatnio dostajemy w kościele od ojca Dolindo. Nie? Jezu, Ty się tym zajmij. Ja ciągle nie umiem uwierzyć, że Jezus się umie zająć moim życiem. I tu jestem, nawet na modlitwie z Nim. Rozmawiam, a tu już myślę, co jest do załatania. I tak naprawdę nie dochodzi do spotkania, bo niby się spotykamy, a wcale się nie spotykamy. Że właśnie to czyste serce, które jest wyłącznie dla Jezusa, no ono po prostu umyka nam. Rezygnujemy z tego, bo mamy coś do zrobienia. Za tym stoi niewiara w to, że Jezus się zajmie moim życiem. Nie? To jest ten moment taki, prawda, który też słyszy Teresa z Avila choćby. Nie? Ty się zajmij moimi sprawami, a ja się zajmę twoimi. Ale nie, ja muszę swoje pilnować. I trzecia jeszcze była odsłona. Nagle zobaczyła, że do tego namiotu zbliża się wiele ludzi, takich właśnie chorych, potrzebujących, takich właśnie... I ona zobaczyła, jak to jest dużo ludzi i zaczęła, znów wyrywała się Panu Jezusowi, zaczęła biegać po tym namiocie i mówi, ale ja tym nie wszystkim nie pomogę, ale ja sobie z tym wszystkim nie poradzę.
I znów Pan Jezus ją łapie i mówi: Bridge, oni przychodzą tutaj tylko dlatego, że ja w tobie mieszkam. I ty sama z siebie na pewno im nie pomożesz, ale ja przez ciebie im pomogę. Nie buduj swojego królestwa, Bridge McKenny, tylko buduj moje królestwo, Jezusa Chrystusa. Mówi, 3 lekcje dostałam w jednym momencie. Nie? A ja wam to opowiadam, bo bardzo często nas to dotyczy w takiej czy innej formie, w takim czy innym kluczu, odsłonie, jak to zwać. Nie mamy tego oddanego w pełni serca, czystego serca, które cały czas jest skoncentrowane na Jezusie, cały czas ogląda Boga. Jesteśmy do tego zaproszeni, mamy obietnicę od Jezusa, że jesteśmy dziećmi i dziedzicami Ojca i Matki Bożej, a przez to widzimy Boga. To nas charakteryzuje w tym świecie jako chrześcijan, że jesteśmy blisko Boga, że On jest dla nas Emanuelem. Ale owszem, doświadczamy takich grzechów, takich oporów. Jak można sobie jeszcze z tym poradzić? Myślę, że ważna jest jedna podpowiedź. U Dominikanów najmądrzejsi są nowicjusze. I ja lubię, jak spotykam nowicjuszy, podpytać ich, jak mam jakiś temat. I pamiętam, byłem w Poznaniu w nowicjacie i mi przeor wyznaczył kazanie na majówce i tematem tego kazania miało być to wezwanie z litanii loretańskiej Bramo Niebieska. Więc przyszedłem z kazaniem do zakrystii, stoją dwaj nowicjusze ze świeczkami, więc ja mówię, a jest okazja. Mówię, bracia, co byście powiedzieli na temat Bramo Niebieska? A nowicjusz nawet się nie zastanawia i mówi, brama nie jest od patrzenia, tylko od wchodzenia. Natychmiast zmieniłem całe kazanie. Ja myślę sobie, skąd on wie to? A to jest oczywiste. Jeżeli Maryja jest bramą, to ona jest do wchodzenia do królestwa. Ja sobie uświadomiłem, że bardzo często my kończymy w pół kroku. Że my na nią patrzymy, podziwiamy ją, ale nie wchodzimy przez nią do królestwa.
To jest, można też tak rozumieć przez ikonę. Prawda? Bardzo często teraz możemy widzieć ikony Matki Bożej. Każdy, kto się zna na ikonach, mówi: nie patrzysz na ikonę, tylko przez ikonę, bo ikona jest oknem do Królestwa. Więc nie zatrzymuj się w pół drogi, w pół kroku. Korzystaj z tego, kim jest Maryja, bo ona jest oknem, bramą do Królestwa. Przyznam, że to jest odkrycie z tego miejsca, z poczekajki, z dzisiaj. Godzina 10, msza święta. Modlę się tutaj i nagle słyszę w sercu, ale jest też odwrotnie. Jak odwrotnie? No okno widać raczej w dwie strony przez okno. Wow! To znaczy, że to jest też okno Maryja do mojego serca, do mojego wnętrza. Że ja mogę patrzeć przez Maryję na Królestwo Boże, ale też Królestwo Boże może patrzeć przez Maryję na moje życie. I też nie zatrzyma się w pół kroku i w pół drogi, tylko wejdzie do mojego życia. Że to jest obietnica, to jest dziedzictwo, które my otrzymujemy w tę uroczystość Niepokalanego Poczęcia Matki Bożej. Jeżeli ją przyjmujemy, nie jest łatwo przyjąć Maryję, dlatego że ja uważam, że to jest jedna z najtrudniejszych rzeczy, najtrudniejszy aspekt duchowości to jest duchowość maryjna. Mój mistrz, ojciec Joachim Badeni, mówił: Maryja, mocna, subtelna obecność. Mocna tak, że diabły i całe piekło drży. Subtelna, nigdy nie narzucająca się. Najdelikatniejsza obecność. Nie można sobie wyobrazić, żeby jej nie było w życiu jej dzieci. Jak to pojąć? Jak połączyć tę moc niesłychaną Królowej Wszechświata z subtelnością i obecnością? Jeżeli ktoś to uchwyci, Jak to się mówi, konia z rzędem to za mało. W tym jest trud, dlatego że jak ktoś myśli sobie, a ja już znam się na duchowości maryjnej, ja już wiem, kim jest Maryja, ja już wiem, co to znaczy być dzieckiem Maryi. Ośmielam się wątpić. Natomiast jeżeli masz otwarte serce do poznawania tego, jakie dary są dla ciebie przygotowane jako dziecka Matki Bożej, otrzymasz takie rzeczy, o których ci się nie śniło. To jest błogosławieństwo, które wypływa z tej dzisiejszej uroczystości. Do każdego z nas dzisiaj chce przychodzić Bóg za przyczyną Matki Bożej, żeby wypowiadać słowo w moim życiu, które ma się stać ciałem, czyli rzeczywistością. I tak jak wąż dał Ewie owoc, a ona Adamowi, tak daje nam nowa Ewa, Maryja, owoc, czyli Jezusa Chrystusa, abyśmy Go przyjęli i On nas zbawi. Co to jeszcze powoduje? Już będę lądował. To powoduje ogień w nogach. Jak przyjmiesz Słowo Boże do swojego życia, powiesz amen jak Maryja, to to rodzi ogień w nogach. Pamiętam taki ksiądz kiedyś miał kazanie na temat świętego ojca Dominika i tak nie umiał ustać na ambonie, tak biegał i mówił: święty Dominik miał ogień w nogach, ogień w nogach, nie mógł ustać w miejscu, tak pragnął głosić. Jak ja to usłyszałem, to mówię, a Maryja, jak tylko przyjęła Jezusa, od razu ogień w nogach i do Eli, do cioci Eli, w góry. I jak ona przyszła tylko pozdrowiła Elżbietę, natychmiast zstąpił Duch Święty na Jana w łonie i na Elżbietę, która uwielbiła Boga. Skądże mi to, że matka mojego Pana przychodzi do mnie?
To jest naprawdę zesłanie Ducha Świętego. Jak przyjmujemy Jezusa i mówimy amen jak Maryja, to się zaczyna nowe życie. Ja przez wiele lat myślałem, że na amen wszystko się kończy. Ale nasza mama, Maryja, pokazuje choćby w dzisiejszej Ewangelii inaczej, że od amen się dopiero wszystko zaczyna. Więc jeżeli na to słowo, które dzisiaj dostajemy od Boga, powiesz amen, to się nic nie zamierza kończyć, ale wszystko dopiero się zacznie. Amen.